Trener szybko znalazł wspólny język zarówno z zawodnikami Barons, jak i kibicami. Widać, że nie traktuje pobytu w mieście na zasadzie przyjechać, wypełnić umowę i odjechać. Zależy mu na tym, by pozostawić po sobie ślad na dłużej i bardzo temu przyklaskujemy. Amerykanin do stolicy Dolnego Śląska przyleciał ledwie kilka tygodni temu z Denver. Szybko stara się zmienić i pierwszą drużynę i wprowadzić nowe tchnienie do klubu też w innych kategoriach. Na Zakrzowie została założona zupełnie nowa sekcja dziecięca, która swoje treningi będzie prowadzić na niedawno wybudowanych boiskach baseballowych pod okiem tego profesjonalnego trenera. Do sekcji można zapisać chłopców i dziewczynki z rocznika 2008 i 2009. Treningi odbywają się w poniedziałki o godzinie 17:30 przy ulicy Niepodległości. Dorchinez był w USA bardzo dobrym zawodnikiem. Karierę łączył również z trenowaniem sekcji dziecięcych. Co ciekawe i istotne, jest również amerykańskim native speakerem i podczas treningów posługuje się tylko językiem angielskim, dlatego na treningu poza zabawą i nauką gry będzie można również podszkolić ten język. Już w pierwszych miesiącach trenowania młodzi adepci baseballu będą mieli możliwość wzięcia udziału w najbardziej popularnych i prestiżowych w tej części świata zawodach baseballowych dla dzieci.